Chyba.
Palę jointy, gram w CS-a.
No i git.
Ja się zesrałem, sorry.
Rysuję, gram sporo.
Ale jebie.
Malina ja nie czuję, więc spierdalaj.
A jakie jest twoje polskie danie ulubione?
Smacznego na dotek. Lasagna.
A polskie danie?
Nie, zerwał ze mną chłopak 4 dni przed urodzinami.
Czemu akurat miś? Bo nie chciał ci kupować prezentu urodzinowego.
Też tak myślę, też tak myślę.
Tak, sam tak robiłem. Znaczy nie wiem, o co chodzi w ogóle. A powiedz mi, wolisz lato czy zimę?
Wiosna.
Kurwa, mnie rozjebałaś, nie? Trochę mnie rozjebałaś.
<laughs>
Serio, serio lubisz wiosnę?
Kocham wiosnę, to jest moja ulubiona pora roku.
Dlaczego? Bo jakby po burzy zawsze przychodzi słońce, czyli jakby burzą jest zima, a słońce to lato? I ty jesteś pomiędzy?
No, no nie, po prostu
A czy ty lubisz na przykład chodzić w bluzie i w krótkich spodenkach?
no.
No właśnie. Kto tego nie lubi? To jest chyba najlepszy outfit w ogóle, jaki można sobie wymyśleć, nie?
Tak jest.
Lubisz Amerykę?
Nie wiem.
<laughs> To czemu masz flagę Ameryki wyjebaną na suficie?
To nie jest flaga Ameryki.
Dlaczego?
DJ-a.
Czego?
DJ-a.
Ja też dawno nie paliłem, tylko dzisiaj. A wcześniej kurwa tydzień przerwy.
<laughs> Kurwa, no to strasznie dawno, nie?
No.
Jakbyś był na odwyku jakimś, nie?
No.
Byłem wczoraj na ostatnim etapie rekrutacji do Familiady, nie? I się dostałem i będę w marcu nagrywał Familiadę. Czemu się śmiejesz? Jak to się stało, że trzymałaś Skolima za rękę?
Ja też wszystko lubię słuchać. Byłam na PGE, Roztańczony Narodowy.
Okej.
I Skolim mnie złapał za rękę.
On cię złapał za rękę, to nie jest tak, że ty...
Tak.
Ja pierdolę, to jesteś niezły. Skolim cię złapał za rękę, jak miałaś 15 lat? 14!
Mhm.
14?
No coś tak, no. Albo 13? Coś takiego.
Ja piszę do Boxdela teraz, nie? Piszę do Boxdela i wykręcam dramę. Bo to jest przesada, nie?
Ja byłam sobie z mamuchą i z ciocią.
<laughs> Mamucha! A twoja mama nie była zazdrosna, że Skolin złapał ciebie, a nie ją?
Z mamuchą. Nie, moja mama męża.
<laughs> No się domyślam, nie? Przeprowadzasz wywiady z golfistami, tak?
W życiu.
Kurwa, ciekawe to jest. No i co, z jakimi golfistami rozmawiałeś?
Z golfiściem Gostkiem Marcinem Najmanem na przykład. <laughs>
Tak, mam ładny kubek, podoba mi się bardzo.
Jest strasznie basicowy.
Ale bardzo ładny taki aesthetic bardzo.
Wygląda jak obrus.
Ty wyglądasz jak obrus.
No ja wyglądam, jakbym miał zieloną ścianę, nie? <laughs> Kurwa. Jeszcze nikt nie nazwał, że wyglądam jak obrus. To jest całkiem coś nowego dla mnie, nie?
Nie, jakby jest okej.
O kurwa.
Jest okej. W sensie, jakby mam trochę palce połamane.
Co ty robisz?
No dobra, ale to normalnie masz proste palce, czy nie?
Ale... No.
A ile masz lat?
40.
40. Mogłabyś być moją mamą.
No.
No,
No ale pogadamy tutaj i możemy się rozłączyć i po co się wysypać, nie?
<laughs> No ta!
A tu ubliżają, że ty taka, ty owaka, dziwko, ty taka, no Boże.
Boże!
Fajny chłopak, no, chociaż fajny chłopak widzę, że jesteś, bo... Ale ty jesteś fajny chłopak, widzę, ale te wyzywają mnie takie, wiesz... No dobra, nie podoba się to, się mówi, nie pasuje do widzenia, nie wyzywać, ty kurwo szczerbata, czy jakaś tam, nie no, Boże, mnie tak to kurwa, nie?
Wyzywają i wyzywają. No strasznie, kurde. Jeszcze, czy co, wygląd często nie zależy od nas, nie? Czy szczerbaty, czy jaki.
No ty jesteś fajny, no, dlatego ci powiem, bo ty jesteś fajny chłopak, widzę, że a te kurwy tylko wyzywają i wyzywają, ja mówię, ja pierdolę.
Ta. To są kurwy, to nie są ludzie, to są kurwy, nie?
Mam ładną córkę, co ma o w twoim wieku, piękna.
<laughs> Ja mam 20 lat, ja mam 20 lat.
Ma,
Wiem, że nie wygląda...
a ona ma 17, zaraz będzie miała piękna. No jaki fajny chłopak, widzisz, można pogadać, a mnie wyzywają, stara babo, ty, a to jaki fajny chłopak tak pogada.
No. Można, można, no ale...
Ale przecież można pogadać normalnie, nie?
Można, można! Co pijesz, kawę?
Nie, tymbarka z orbizami, nie?
Z czym?
Orbizy.
Co to są orbizy?
No, rośnie ci to w wodzie, czaisz to? No masz takie piździki, nie?
No i co to?
No to jest orbis, no i to do wody dodasz, to ci urośnie takiego dużego rozmiaru.
Ha, i to takie jak jest na przykład w Bubble Tea?
No, tylko to jest całe takie gumowe, to nie jest takie coś, co ten.
A to się je później?
Nie, to jest do tego, do pistoletu takiego.
I ty to dodajesz do wody i ty będziesz to pił.
To się robi. Nie, to się robi.
Dobra, czyli z tego się strzela, a ty to pijesz.
No. <laughs>
<laughs> Ale mnie rozjebał. <laughs> Co jest, kurwa?
Siema, mówi trener Paweł.
Cześć.
Witam Was na
Ej, kurwa, mamy podobny kolor ściany.
Serio?
No trochę, nie?
Ja pierdolę.
To strasznie wyglądasz jak Messi, nie?
Co ty mi ty pierdolisz?
A ja jest Pazdan.
Tak, Pazdan.
Uuu.
Pazdan, kurwa, z Messi, ja pierdolę. Ty masz 21 lat i jesteś narzeczony, zaręczony.
Nawet złoto. <laughs> Żonaty.
Mężaty.
Żonaty? <laughs>
O, siora się jeszcze odzywa, no.
I dzieciaty.
I dzieciaty dwójka.
Ile lat mają dzieci?
Rok i 7 miesięcy i 2 miesiące.
Czyli się powodzi. I to wszystko było planowane, tak?
Tak? Ale my tylko Lech Poznań.
No dobra, tylko Lech Poznań. Czyli jak lubicie KKS Kalisz mniej więcej, a oni mają sztamę z Widzewem, to nie lubicie i tak Widzewa.
Widzę, Lech ma też tak sztamę pół, znaczy pół na pół z Widzewem. Chyba z Widzewem.
Teraz wiedziałem, że z Lublinem teraz grał Zagłębie i przegrali chyba 6-3, nie? W Widzew w sensie.
No to było w tamtym roku, ale w tym roku ma jeszcze grać w styczniu.
<laughs> To było dzisiaj. Myślałem, że coś powiesz o mojej szafie, kolorze, wiesz, ściany, na pewno nie miałeś tego na myśli.
A nie, no nawet nie zauważyłem, szczerze mówiąc, teraz dopiero.
Nie, bo to ciężko zauważyć czasem, nie? Czasem ciężko.
No teraz.
A jakbyś miał być księdzem, to byś był księdzem?
Nie.
Okej. A jakbyś miał rolę papieża, przyjąłbyś rolę papieża?
No, a czemu nie?
No bo to jest jak ksiądz, tylko taki najwyższy, nie?
No. Fajny on jest, on może robić wszystko. Stary.
Może robić wszystko. Jak się zastanowić, to jedna z ważniejszych osób na świecie to jest. Myślę, że znajdzie się w hierarchii top 5. Bo jest Andrzej Duda.
Mm. <laughs> No on jest jedynką totalną, no.
On, tak, no. Ja jestem, kurwa, wiesz jaki? Kurwa, jestem dziki jak lew, nie?
Słucham cię.
Ja po prostu...
Król dżungli.
Król dżungli, to jest kurwa pierdolony król dżungli, nie? Karol miał 30 lat, kiedy jego żona powstała.
No mi się wydaje, że taka różnica wieku jeszcze dopuszczalna, nie?
No, taka to jeszcze, nie? Ale jak sobie czasem wyobrażam, że kurwa, nie wiem, babcia 100 lat jest kurwa z 16-latkiem. To jest kurwa prawie wiek.
Mm.
To jest prawie wiek różnicy, nie?
No. No tak, ale no jak się kochają, to wiesz, nie? To chuj z nimi.
Tak, no właśnie i to jest najpiękniejsze w miłości, że ona jest nieobliczalna i potrafi być piękna. To podajemy czasem takim fentanyl na przykład.
O, o.
Fentanyl jest dużo mocniejszy od morfiny.
Ja wiem, ja wiem.
I podajemy takim, to one są wtedy w takim jakby amoku. To wtedy mogę robić co chcę.
A co robisz? Na przykład?
Co chcę. Kurwa, a dobra, może inaczej. Kibicujesz jakiemuś klubowi w Polsce?
Nie.
Nie? Kurwa, byłoby łatwiej. Jakbyś kibicował, nie?
W sensie nie wiem, co znaczy według ciebie kibicuję. Zależy w jakim sensie.
No czy wspierasz jakiś klub?
W sensie?
No kurwa, oglądasz jakiś klub piłkarski w Polsce?
Nie.
No to kurwa, jakiej innej odpowiedzi oczekiwałeś? Pytania.
No nie wiem, wiem w jakim sensie ci chodziło, że za jakim klubem jestem, czy...
Dobra, tak czy inaczej w twoim przypadku odpowiedź brzmiała nie.
No git.
No to po chuj się pytasz.
No nie wiem, bo nie wiem, jakie jest znaczenie dla ciebie słowa kibicuję, że kibicujesz, że chodzisz na mecze?
Ale to nie ma znaczenia w twoim przypadku, jaki tak No dobra, to jaki klub?
No nie, no jest znaczenie. No jest znaczenie. Co, jaki klub? Ja ty jesteś głupi, tak szczerze. Jesteś tak tępy człowieku.
Ej kurwa, dobra. Oglądasz jakiś klub?
Nie.
Wspierasz jakiś klub?
W jakim sensie?
<laughs> Nie wiem, chodzisz na mecze?
Nie.
To nadal odpowiedź twoja brzmi nie.
No git, no.
<laughs> Co kurwa? No dobra.
<laughs> Jak głupi.
Zajebiście.
No co ty chcesz?
<laughs> Co kurwa? Ja nic nie chcę.
Studiujesz. Co studiujesz?
Pielęgniarstwo.
<laughs> Nie zlekasz się będzie.
O, cześć. Jak ci minął dzień?
Ty, palion, palion, kurwa, zielone trzy.
Jesteś na lotnisku?
Nie.
A gdzie?
Jestem z Uzbekistanu.
<laughs> Ale to co teraz? Gdzie, w jakim lokalu jesteś? W sensie...
Jestem Uzbekistańczykiem.
No ja rozumiem, ale... A jak ci minął dzień?
Zajebiście.
Zajebiście. A kupiłeś liście? Twój pracownik, czy jesteś właścicielem firmy?
Tak.
Jakiej?
No niezbyt dużej, no.
Ale no, w jakiej branży?
No spójrz na mnie.
IT?
Dokładnie. Który będzie mógł coś nadać do tego policjanta, widzieć jego lokalizację i tak dalej, i tak dalej.
Ciekawe.
Nie, to nie jest ciekawe, chyba że kurwa lubisz takie rzeczy. Ogólnie giga kurwa nudy, no stary, przesyłany jest dźwięk, no siedzimy teraz na Omej, też się dźwięk przesyła, co w tym jest kurwa fajnego? Więc nie rób mnie w chuja, no co ty.
No dobra, dobra, ale to chodziło mi, że ciekawe, bo nigdy nie słyszałem o takiej pracy po prostu, wiesz, o co chodzi.
Znam kurwa
Siema. Chcesz mnie zjeść?
Michael Jackson!
A. Dobra.